Cześć! Dzisiaj na pierwszy plan bierzemy tych, którzy chcą pomagać. Sami sprawdźcie, w jaki sposób.
Każda kropla krwi może uratować komuś życie, bo ja sobie tak pomyślałem, że jeżdżę motocyklem, coś mi się może stać nieraz, nie daj Boże, będę potrzebował krwi i ktoś musi tą krew oddać, żebym ja mógł żyć, nie? Mam nadzieję, że ja komuś pomagam w życiu w tej chwili.
Mam nadzieję, że nawet się znajdzie ktoś, kto będzie potrzebował mojego szpiku, kto, albo samych komórek macierzystych i że będę mogła pomóc temu komuś i że ktoś taki będzie naprawdę szczęśliwy, że dałam mu tą nadzieję.
Co łączy wszystkich bohaterów, których już za chwilę pokażę Wam w programie? Oczywiście chęć niesienia bezinteresownej pomocy. Zaczynamy od dawców szpiku. Sprawdzimy, dlaczego warto zdecydować się właśnie na taki gest. Spotykamy dzisiaj Adriana Skowrońskiego, organizatora dwóch akcji związanych z poborem i rejestracją szpiku. Panie Adrianie, właśnie skąd, skąd w jaki sposób urodziła się Pana idea organizowania tego typu inicjatyw?
Zawsze byłem społecznikiem, zawsze organizowałem jakieś akcje charytatywne, społeczne. Jeśli chodzi konkretnie o rejestrację potencjalnych dawców szpiku, idea narodziła się dlatego, że kiedyś chciałem właśnie zostać takim potencjalnym dawcą, a w konsekwencji dawcą, jeśli bym miał tyle szczęścia, żebym mógł kogoś uratować. Ale niestety nie można było tego zrobić na terenie Grudziądza. Ja sam osobiście musiałem jechać do oddalonego o ponad sześćdziesiąt kilometrów Torunia i tam się zarejestrować. Dlatego też byłem zainteresowany przez dłuższy czas możliwością zorganizowania takiej akcji. Udało mi się w internecie odnaleźć fundację, która była zainteresowana współpracą z nami. Ja jako pomysłodawca doprowadziłem do tego wspólnie z moimi kolegami ze Związku Zawodowego Policjantów, do tego, że zorganizowaliśmy po raz pierwszy w Grudziądzu taką akcję, a następnie po kilku miesiącach zorganizowaliśmy tą akcję na rzecz trzyletniego Filipka, któremu dawca z Ameryki odmówił udzielenia pomocy. Pomaganie jest super. Najważniejsze jest to, żeby uratować ludzkie życie i należy pamiętać, dzisiaj ja ratuję komuś, jutro może ktoś będzie musiał ratować mnie.
To był właśnie Adrian Skowroński, jeden z grudziądzkich organizatorów tego typu zbiórek. Dzisiaj sprawdzimy, jak wygląda to w praktyce. Jedną z takich akcji zorganizowała właśnie Fundacja D K M S Polska. Popytamy również potencjalnych dawców szpików, dlaczego zdecydowali się na właśnie taki krok.
Zbieramy dzisiaj dawców szpiku kostnego. Ze mną jest pani Ewa z Fundacji D K M S Polska. Pani Ewo, jakie warunki trzeba spełnić, żeby zostać takim dawcą?
Być zdrowym, mieć ukończone osiemnaście lat, nie więcej niż pięćdziesiąt pięć lat, ważyć minimum pięćdziesiąt kilogramów bez znacznej nadwagi, no i być zdrowym.
No właśnie, a i ile trwa taki proces rejestracji?
Dzisiaj? No jeżeli nie ma kolejki, to myślę, że do trzech minut maksymalnie. I jesteśmy zarejestrowani. Na samym wstępie mm, przeprowadzony jest wywiad, y, opowiadamy o metodach, y, o, mm, pytamy, czy osoby są świadome, mm, wpisujemy wszystkie nasze dane, mm, pytamy też o, właśnie o te choroby. Następnie przechodzimy do pani pielęgniarek, gdzie jest pobierane cztery mililitry krwi i to wszystko.
Po organizatorach przyszedł czas na głównych bohaterów dzisiejszego dnia, czyli potencjalnych dawców szpiku kostnego. Właśnie, czym pani motywowała to swoje, swoje działanie, że przyszła pani i zarejestrowała się dzisiaj jako potencjalny dawca szpiku?
No, muszę uzupełnić to pana pytanie. Jesteśmy jako Ognisko Pracy Pozaszkolnej również współorganizatorem tej imprezy. Jestem tutaj właśnie jako współorganizator. No i y, przyszłam tu też dlatego, że y, akcja jest tu, na miejscu. Wiele się słyszy w telewizji o takich akcjach, ale nigdy nie miałam okazji, y, żeby skorzystać z tego na miejscu we własnym mieście. Oczywiście duża zasługa w tym pań, które tutaj nas rejestrują, które uświadamiają i fantastycznie tłumaczą w przystępny sposób, na czym ta procedura oddania szpiku kostnego polega.
Świeżo po rejestracji jako potencjalny dawca szpiku, widać, grudziądzka młodzież też rejestruje się dzisiaj. Właśnie dlaczego zdecydowała się tutaj przyjść i zarejestrować?
E, Myślę, że chęć pomagania innym najbardziej mnie do tego skłoniła. E, Dowiedziałam się o tym z plakatu na przystanku autobusowym, a kiedyś e, sama bardzo chciałam oddawać krew, nie mogłam. Dzisiaj chciałam spróbować, czy mogę chociażby na dawcę szpiku się nadać, no i jak widać można.
Kto nie zdążył zarejestrować się podczas ostatniej akcji, ma szansę zrobić to w formie elektronicznej.
Jeżeli chodzi o rejestrację internetową, to mm, wchodzimy na stronę Fundacji D K M S. Tam jest taka zakładka rejestracja, wchodzimy w tą, w tą zakładkę, wpisujemy swoje dane, zostaną nam wysłane wówczas pakiety, pakiet z patyczkami do wymazywania ze śliny z wewnętrznej strony policzka. W ten sposób, nie ruszając się z domu, no trzeba pójść na pocztę jeszcze wysłać, ale nie ruszając się z domu możemy też się zarejestrować.
Teraz pora na drugą formę pomocy, tą nieco bardziej rozpowszechnioną. Zbiórkę wciąż potrzebnej krwi.
W ostatnim czasie w Grudziądzu zorganizowano dwie akcje, podczas których można było oddać krew. Najpierw na corocznym motosercu, które miało miejsce w Leśniczówce.
Jeżeli chodzi o oddawanie krwi, to mogą to oddawać osoby pełnoletnie, czyli muszą mieć ukończone osiemnaście lat i do, oddajemy do sześćdziesiątego piątego roku życia. Osoby muszą być no, bezwzględnie zdrowe, czyli takie, które nie przyjmują y, żadnych leków, czują się po prostu na siłach. Przychodząc do nas, y, wypełniają kwestionariusz, na podstawie którego później lekarz y, przeprowadza y, takie, y, taką analizę tego kwestionariusza oraz badanie przedmiotowe. Badana jest również hemoglobina, czy ona mieści się w granicach normy, żeby po prostu to, się, to było bezpieczne zarówno dla tego dającego, jak i dla tego, który potem otrzymuje tą krew.
Większość nas już jest w takim wieku, że raczej mamy własne rodziny i to y, nawet jeżeli my nie możemy oddawać krwi, y, to członkowie naszych rodzin oddają. Moje dwie córki oddają, kolegi córka oddaje, y, żona też swojego czasu oddawała, też już niestety nie może z przyczyn zdrowotnych, ale no, kto może, to oddaje.
Kilka dni temu organizacji podobnej inicjatywy podjął się grudziądzki ratownik Krzysztof Misiewicz, który na pobór krwi zaprosił do starostwa powiatowego.
Widząc ból dzieci, w ogóle wszystkich, nadchodzą wakacje, dużo, dużo jest wypadków. I yy, powiem tak, przeżyłem własną tragedię, nie chcę o tej mówić i to zmotywowało mnie do tego, że yy, zająłem się czymś, co wiem, że jest szlachetne i komuś można y, pomóc. Nie tylko y, patrzeć, y, czerpiąc korzyści. Można pomóc bezinteresownie i to właśnie robię.
Na zbiórkę przybyło wielu mieszkańców Grudziądza. Łącznie w akcji wzięło udział ponad stu piętnastu krwiodawców.
Zdecydowałem się, żeby pomagać ludziom, nie? W jaki sposób pomóc in, inaczej.
Chcę pomóc komuś, może pomoże ta krew moja. Uratuje może czyjeś życie.
Dlaczego? Dlatego, że jest zawsze krew potrzebna.
Mhm. A powiedz nam, bo ludzie często nie oddają krwi, bo boją się, że boli. Mógłbyś to zdementować?
Czy boli, czy boli? Nie, nie boli. No pierwsze jest ukłucie, które, które zawsze gdzieś tam zostaje jakoś tam e, takim dotkliwym, traumatycznym przeżyciem, ale samo oddanie krwi nie boli.
Oddaję krew od dwa tysiące siódmego roku, od kiedy mój tato zachorował na białaczkę i wówczas potrzebował krwi. Wtedy się zdecydowałam i robię to regularnie.
Jeśli nie zdążyłeś oddać krwi podczas akcji Motoserce lub w starostwie powiatowym, to zawsze możesz zrobić to w terenowym oddziale Regionalnego Centrum Krwiodawstwa.
W Grudziądzu oddajemy krew przy ulicy Włodka szesnaście, gdzie mieści się oddział terenowy w Grudziądzu Regionalnego Centrum Bydgoskiego i my przyjmujemy w poniedziałki, środy i w piątki. W poniedziałki jesteśmy, rejestrujemy od godziny wpół do ósmej do siedemnastej, natomiast środy i piątki od godziny wpół do ósmej do jedenastej trzydzieści.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym programie. Zapraszam za dwa tygodnie w środę na kolejny odcinek. Do zobaczenia.